W zadaniu drugim z sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku mamy obliczyć, czemu będzie równa liczba logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu odjąć logarytm przy podstawie trzy z jedynki. I teraz tu skorzystamy sobie z własności logarytmów, a dokładnie o własności róż-, różnicy logarytmów o tej samej podstawie. Czyli możemy sobie napisać, że logarytm przy podstawie a z jakiejś liczby napiszemy tak, x podzielić przez y lub możemy napisać sobie x przez y, to jest właśnie różnica logarytmu przy podstawie a z x odjąć logarytm przy podstawie a z y. My oczywiście tą własność zastosujemy sobie w tą stronę. Czyli co takiego tutaj otrzymamy? Zamiast logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu odjąć logarytm przy podstawie trzy z jedynki, możemy napisać, że to będzie logarytm przy podstawie trzy z dziewięć przez jeden, czyli po prostu logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu. No i tutaj zastosujemy klasyczną definicję logarytmu, czyli logarytm przy podstawie a z jakiejś liczby b będzie równy c wtedy i tylko wtedy, kiedy a do potęgi c będzie równe b. Czyli w naszym wypadku możemy sobie napisać, że logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu będzie równy jakiejś liczbie x, wtedy i tylko wtedy, kiedy trzy do potęgi x będzie równe dziewięć. Czyli tu możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, do jakiej potęgi trzeba podnieść trzy, aby otrzymać dziewięć? No to odpowiedź jest oczywista, czyli x jest równy dwa lub też możemy sobie rozbić, tak, tutaj napisać, że trzy do potęgi x to będzie równe trzy do drugiej, a trzy do x będzie równe trzy do drugiej wtedy i tylko wtedy, gdy x będzie równe dwa. Szukamy odpowiedzi, odpowiedź C, zaznaczamy, kończymy zadanie.